Cześć, tu Paweł z Medycznej Rutyny. To jest nasza seria podcastów. Oj, dawno mnie nie było i myślę, że jeszcze wiele razy będę tak zaczynał, bo taki jest ten żywot, że zajmują nas ważniejsze sprawy. A dzisiaj uznałem, że w ramach takiego z powrotem wdrożenia się w te odcinki, w nagrywanie, opowiem o szóstym roku. Dużo pytań dostajemy na Instagram, dużo pytań, co to jest KET, jak to jest na tym szóstym roku, jak sobie radzimy. I myślę, że taki odcinek będzie przyjemny, zwłaszcza dla studentów wcześniejszych lat na UMEDzie, żeby wiedzieć jakby z czym się będziecie mierzyć, bo jakby to też nie dotyczy tylko szóstego roku, ale wszystkich lat, gdy wiemy już wcześniej, na jakie przedmioty zwrócić uwagę, jak to będzie, to jakoś tak to lepiej idzie. Ja na przykład bym chciał wiedzieć dużo, dużo wcześniej, co jest ważne na poszczególnych latach. Dzisiaj będę opowiadał głównie o tym szóstym roku. No to lecimy. No dobra, zacznijmy od takiej struktury mniej więcej, jak to wygląda, tak? Bo o ile na pierwszym roku to są takie z góry nałożone przedmioty, później się pojawiają moduły, no to szósty rok jest takim nazywany jakby przed stażem, że to też jest taki troszeczkę staż i wygląda to tak, że na łódzkim UMEDzie, bo będę mówić o łódzkim UMEDzie, no bo nie mam doświadczenia z innych uczelni oczywiście, na łódzkim UMEDzie jest 15 modułów, podczas których przychodzimy na zajęcia, każdy moduł tam trwa 10 dni, tak, czyli 2 tygodnie i przychodzimy na zajęcia i prawda jest taka moim zdaniem, że mogą być naprawdę rozmaite rzeczy, które będziemy robić, bo albo możemy faktycznie być traktowani jak stażyści, że no będzie dużo roboty i nasza praca będzie coś znaczyła, albo będziemy się snuć tak jak przez wszystkie poprzednie lata i szukali sobie zajęcia. To jest jakby wpisane w ten rok, to od waszego szczęścia tak naprawdę zależy, czego się nauczycie. To, gdzie macie te moduły, jest z góry ustalane przez dziekanat. On was lokuje, waszą grupę kliniczną. Grupa kliniczna to jest 6 osób, przynajmniej u nas. No wiadomo, że jak zwiększają ciągle limity, to może być tam was więcej. Co nie wyobrażam sobie na przykład, żebym miał te 15 modułów mieć całą moją grupą dziekańską, czyli 12 osób. To byłaby tragedia, bo i na naszą szóstkę często nie było miejsca na oddziale. Czyli mamy już, jeszcze nie jesteśmy, że tak powiem, w tym systemie ochrony zdrowia, ale już widzimy, jeżeli chodzi o edukację medyczną, to dla nas szóstego roku, który jest takim typowym rokiem praktycznym, nie było miejsca często. Jakby no nie było co robić, bo studenci anglojęzyczni, studenci czwartego, piątego roku, stażyści i jeszcze w tym wszystkim my, którzy próbują sobie znaleźć miejsce i zaczerpnąć jak najwięcej wiedzy. No dobra.
To już wiemy, że są różne moduły, z czego z 15 modułów 3 są fakultatywne, czyli my je sobie wybieramy, tak jak to słynne zapisy na fakultety na UMEDzie. My sobie je wybieramy i no to już zależy od naszego zainteresowania. Co lepsze, można 3 razy wybrać tą samą klinikę. Z tego co wiem, to Ania miała właśnie 3 te same moduły, bo tak bardzo chciała do jednej kliniki i nie narzekała, dobrze akurat trafiła, albo dwa takie same. No ja na przykład z wiedzą, że na jednej fakultecie jest tak fajnie, no to pewnie bym go wybrał jeszcze raz. Aktualnie jestem na moim module 14, zostało mi jeden i trochę do końca. No właściwie dwa pełne, no, mogę tak powiedzieć, że dwa pełne. Czyli już mogę się troszeczkę wypowiadać w tym temacie. No i tutaj jeszcze zanim będę opowiadał dalej, co się działo, to jeszcze chciałem tutaj tak nadmienić, jak to jest w czasach pandemii. No wiadomo, że część modułów odbyło się zdalnie. My zostaliśmy dosyć szybko zaszczepieni, ale no mam teraz taki dysonans z taką sytuacją, że zaczynaliśmy moduł od SOR-u. Zaczęliśmy w ogóle rok od SOR-u, o to mi chodzi, że moduł pierwszy to był SOR. I pamiętam, wiecie, no to była, już mi się gubią te fale, ale bardzo, bardzo dużo zakażeń. I my w tym SOR-ze i po prostu leży na przykład pacjent na korytarzu, okazuje się, że jest dodatni, kolejny pacjent na izolatce jest dodatni. No i takie mamy, Boże, czy w ogóle nas czeka teraz kwarantanna, czy w ogóle będą do nas dzwonić z dziekanatu, żebyśmy się przetestowali, żebyśmy się izolowali, nie wiem. I było takie, jejku, to było straszne. Znaczy, no nie aż tak, że straszne, ale trochę taki niepokój był wewnętrzny. A w tym momencie, gdy jesteśmy zaszczepieni, za maseczkami, wtedy też mieliśmy maseczki i przyłbice, ale jakby to jest teraz troszeczkę tak na porządku dziennym. To wtedy było wielkie wydarzenie, teraz jest to na porządku dziennym. Zdarzało się spokojnie wchodzić do pacjentów dodatnich i jak się zmieniła to trochę ta mentalność. No wiadomo, że wtedy niezaszczepieni, no to tak nie do końca taka praca na oddziale, gdzie się pojawiają osoby z dodatnim wynikiem na COVID, no jest troszeczkę, no trochę niebezpieczna, mogę tak powiedzieć, ale równocześnie no musimy się z tym pogodzić. W ochronie zdrowia, gdziekolwiek nie będziemy pracować, jest taka sytuacja, że może się zdarzyć osoba z dodatnim wynikiem i musimy się przyzwyczaić do tego i my się ewidentnie przyzwyczailiśmy. Dla nas już nie było to jakieś takie wielkie wyzwanie. Normalnie pracowaliśmy z tymi osobami, wiedząc, że one są zarażone nawet. No dobra, no to tak mniej więcej ten koronawirus wpłynął na te zajęcia. Tak jak mówię, część modułów odbyło się w zupełności zdalnie, no bo na przykład klinika została przekształcona na oddział covidowy, nie było warunków, nie było miejsca i niektóre kliniki oczywiście się z tego wybroniły, z tych zajęć online, niektóre oczywiście gorzej im poszło.
Dobra, wracając do takiego ogólnego omawiania tego szóstego roku. Chodzicie sobie normalnie na zajęcia, zazwyczaj po tych modułach nie ma jakiegoś takiego egzaminu i powtarzam to kolejny raz, to czego się nauczycie tak naprawdę zależy od was. Czy będziecie przychodzili wiedząc coś o temacie, wiedząc co się dzieje, starając się coś zrobić, czy wiecie, będziecie gdzieś tam traktowali to jako takie coś, co trzeba odbębnić. No i też wiadomo, no, na kogo traficie, tak bardzo was to zainteresuje, tak? Bo będą super asystenci, którzy znajdą dla was czas w tym harmidrze, w tym chaosie. A i zdarzają się oddziały, które totalnie nie będą miały, tak jak już mówiłem, miejsca dla was, żebyście cokolwiek zrobili. Podczas tego roku, podczas chodzenia na te zajęcia jednocześnie musicie się przygotować do 4 egzaminów. Zazwyczaj to było tak, że był egzamin teoretyczny, praktyczny i ustny, czyli każdy z tych 4 działów dzielił się na 3 egzaminy, czyli łącznie mamy 12 egzaminów. U nas ze względu na koronawirusa odwołano egzamin ten jakby pisemny, czyli nam zostały ustny i praktyczny, z czego praktyczny też był ustny. Praktycznego oczywiście nie pisaliśmy na kartkach. No i to są 4 główne działy, do których musimy się przygotować przez ten cały rok akademicki, cały szósty rok. Jest to ginekologia, jest to pediatria, jest to chirurgia, jest to interna. Oczywiście interna jest największa. Egzaminatorów do poszczególnych tych egzaminów losowaliśmy już wcześniej. No i tutaj znowu się oddziałuje ta loteria egzaminacyjna, bo są egzaminatorzy, którzy wycisną z was siódme poty i naprawdę będziecie musieli się tak postarać, żeby zdać, że to jest coś niesamowitego. I są egzaminatorzy, którzy normalnie z wami porozmawiają, sprawdzą waszą wiedzę w przyjemny sposób, nie będziecie się zupełnie stresowali i wyjdziecie mając takie poczucie, okej, coś tam już o tym wiem, nie jestem taki beznadziejny, tak? Ja trafiłem i trochę dobrze, i trochę źle, ale nie będę teraz o tym mówił. W każdym razie to jest sesja ciągła. Sami się umawiacie, sami musicie to załatwić, kiedy jest egzamin, kiedy chcecie, żeby was egzaminowali, kiedy egzaminator ma czas, to też jest bardzo ważne. Także dla wszystkich przyszłych roczników taka rada, starajcie się umawiać to wcześniej. To znaczy niektórzy, pamiętajcie, egzaminatorzy mają swoje życie i może się okazać, że mają na przykład urlop, mają konferencję, wyjazd zagraniczny, mają mnóstwo innej pracy. I weźcie to pod uwagę, planując swój egzamin, tak? Bo jeżeli chcecie na szybko zdać coś przed świętami, to bierzcie pod uwagę, że może nie być takiej możliwości. Więc lepiej napisać zawczasu, umówić się o ileś tam tygodni do przodu na ten termin, niż potem żałować, że jakiś egzamin się wam przesunął z tego powodu.
Kolejna sprawa. Egzamin praktyczny jest to taki egzamin przy pacjencie, zbieracie wywiad, badacie, no ogólnie taką normalną, tak jak wygląda normalna praca, to wszystko robicie. Potem rozmawiacie z egzaminatorem o tym waszym pacjencie, on wam zadaje jeszcze pytania odnośnie chorób, odnośnie badania, no i tak dalej, i tak dalej. I to jest z każdej działki tak samo. Wiadomo, czasami nie ma możliwości zbadać pacjenta, na przykład jak jest oddział covidowy, akurat egzaminator na nim jest, czy coś w tym stylu. Więc możliwe, że będziecie mieli tak na sucho po prostu taką pogadankę, tak? Albo egzaminator wymyśli pacjenta, albo on się wcieli w jego rolę i wy musicie sobie z tym radzić. No i ten praktyczny, jak zaliczycie, możecie podejść do egzaminu ustnego, no i on jest już dużo bardziej obszerny, dotyczy całego, całego materiału. Możecie się spodziewać naprawdę różnorodnych pytań. No i tak jak mówię, zależy od egzaminatora, jak to będzie wyglądało. No i gdy uda wam się przebrnąć przez te 4 egzaminy, co naprawdę nie jest łatwe. Ja z własnego doświadczenia powiem, że jak zaczynaliśmy to wszystko, tak, październik, listopad, to miałem takie poczucie, Boże, muszę to wszystko jakoś tu ogarnąć, przede mną tyle tych egzaminów, muszę się zacząć umawiać, jeszcze nie jestem pewien, czy potrafię, czy to zdam. No to taka moja kolejna rada. Większość egzaminów łatwiej zdać, niż by się wydawało. To znaczy, wiadomo, że średnia też jest ważna, wiadomo, że liczy się ona na staż, natomiast nie miejcie sobie czegoś takiego, kurde, nie, dobra, jeszcze za 2 tygodnie, bo tego nie doczytałem, bo to jest bardzo zgubne, tracicie przez to czas, pamiętajcie, że przez to opóźniają się dalsze egzaminy, a jeżeli macie dobrych egzaminatorów, wiecie, że są w porządku, to raczej zdacie, mając takie ogólne myślenie, niż wiedzę na temat wszystkich możliwych wartości, pojęć i tak dalej. Tak? Oni was wypytają i mogą zauważyć, że potraficie myśleć. Jeżeli tak jest, to spokojnie to zdacie. No my też się nie wiedzieliśmy za bardzo czego spodziewać. Niektóre egzaminy faktycznie były ciężkie, ale no większość polegała na tym, że trzeba umieć myśleć. Myśleć też w sposób kliniczny, co jest bardzo istotne. I tak naprawdę dużo więcej stresu niż to wszystko warte, tak jak w większości egzaminów na tych studiach. I jeżeli jakby macie taką samoświadomość tego, że ogarniacie dany temat, może faktycznie nie znacie, tak jak mówię, wszystkich wartości, wszystkich norm, wszystkich pojęć, ale jakby czujecie to, to idźcie śmiało, spróbujcie, nic się nie stanie, jeżeli nie zdacie w pierwszym terminie, a no gwarantuję wam, że prawdopodobieństwo zdania w takiej sytuacji jest bardzo duże.
No i jeszcze weźcie to pod uwagę, no to też mówię kolejną taką radę, że warto ustawić sobie egzaminy według tego, jakie macie zajęcia. Ja na przykład zaczynałem w pierwszym semestrze, miałem dużo ginekologii i dużo chirurgii i te dwa egzaminy robiłem. Dlatego, że gdy uczę się na zajęcia, to dzięki temu uczę się też na egzamin. Wydaje mi się ciężką taka sytuacja, w której jednocześnie uczę się na zajęcia, na których na przykład wymagają, załóżmy z nefrologii wiedzy, na module, żeby coś ogarniać na tych zajęciach i jednocześnie na przykład uczę się na chirurgię. No dla mnie to byłoby ciężkie, dlatego sobie to tak wszystko ładnie rozłożyłem. Akurat mi się plan fajnie złożył, za to w drugim semestrze miałem więcej pediatrii, więcej interny, takich modułów i mogłem to sobie tak dosyć przyjemnie połączyć. Weźcie też pod uwagę, że interna jest największym modułem, jest największym egzaminem. To znaczy najwięcej z niej wiadomości. A wydaje mi się, że pediatria jest taką małą interną, też jest całkiem obszerna. No i chirurgia i ginekologia to są zazwyczaj traktowane jako te mniejsze egzaminy. Jednak tego materiału jest troszkę mniej, ale to wiadomo, każdy będzie miał swoje upodobania i stwierdzi na przykład, że dla niego najtrudniejsza była ginekologia albo chirurgia, a interna to była mały pikuś. Kolejna taka rada, im więcej się uczycie, tym macie takie wrażenie, że mniej wiecie. To jest standardowe. I tak jak mówię, naprawdę, jeżeli się przyłożyliście do tego, to będzie dobrze. No i gdy już zdamy te wszystkie piękne 8 egzaminów w moim przypadku, w normalnym przypadku 12, tak, bo 3 razy 4, przychodzi egzamin KET. Normalnie właśnie jestem w takiej sytuacji, że zdałem wszystkie moje 8 egzaminów. Na innych uczelniach można powiedzieć, że do zostania lekarzem właściwie nic więcej nie muszę robić, tylko chodzić na zajęcia, tak? U nas zostaje jeszcze KET. Jest to końcowy egzamin testowy i to jest chyba taka wyjątkowa, wyjątkowa sprawa, bo na innych uczelniach, z tego co kojarzę, nie ma czegoś takiego. Wiem chyba, że na jeszcze jednej ktoś mi kiedyś pisał, ale już nie pamiętam na której. Jest to taki egzamin, który powstał ze względu na to, żeby podwyższyć wyniki z leku absolwentów uczelni. I jest on niby czymś takim, co ma nas zmotywować do nauki. On dotyczy wszystkich tych czterech działów, a nawet i więcej. Jego zakres jest porównywalny, a nawet większy niż leku. No jest to egzamin testowy pisany tam na komputerach czy na kartkach. Tego jeszcze nie wiem, jak to będzie rozgrywane. I musicie go zdać, żeby ukończyć uczelnię, tak? Żeby ukończyć studia. No i tutaj się pojawia pewien problem, bo w zeszłym roku na przykład poprawki KET-u były na tyle późno, bo to trzeba zdać, pamiętajcie, więc musicie tam przynajmniej na 3 i musicie to poprawiać jak coś, jak wam się nie powiedzie. I poprawki KET-u były tak późno, że uniemożliwiały zapisanie się na staż.
Co jest bardzo ważne, tak? Bo od razu po tym, jak zdajemy te studia, chcemy się jak najszybciej dostać na staż w większości. No i na przykład Algezja Duszy opisywała swoje przejścia, przez co tam musiała później, chciała składać te dokumenty wcześniej. No i ogólnie jest dużo zamieszania z tym. Wiecie, i teraz w takim przypadku, kiedy mamy lek z większości z bazy, to taki KET trochę traci na swoim znaczeniu, tak? Ja rozumiem jeszcze, jakby tam były pytania właśnie z bazy CEM, z tego co wiem, ma nie być tam tych pytań. No jest to taki egzamin, który dosyć mocno nam uprzykrza życie, musimy go zdać, musimy się jeszcze mocniej mobilizować, wiecie, po tych czterech działach ja już naprawdę jestem wyprany z wszelkiej energii. Tyle się uczyliśmy i ten rok jest taki bardzo nużący, wyciskający energię. Naprawdę przez cały rok siadacie do tego biurka i robicie swoje, nie? Robicie, uczycie się w swoim rytmie. No i można tak cisnąć miesiąc, dwa, trzy, ale już po całym roku to człowiek opada z sił. I jeszcze nam zostaje ten KET, który musi pójść dobrze i wiemy, że on jest dosyć wymagającym egzaminem. No ale jak już zdamy ten KET, to jesteśmy, można powiedzieć, lekarzami, rozpoczynamy staż i wydaje mi się, że to nas w przyszłości czeka, o ile nam się na tym właśnie kecie nie powinie nogę i będzie dobrze. No odnośnie szóstego roku to chciałbym jeszcze tak powiedzieć, bo ja bardzo lubię tak chwalić i chciałbym teraz wymienić moduły, które sobie poradziły na tym szóstym roku, mimo tych ciężkich warunków i które były takie naprawdę w porządku. No to tak patrząc, właśnie mam tutaj listę moich modułów, które miałem. To mi się podobały zajęcia w Zakładzie Medycyny Paliatywnej. Były w większości, co prawda, online, ale to były bardzo fajne tematy, takie, które chyba są trochę na innych zajęciach, czy tam z internetu, czy coś takiego zlewane. I wydaje mi się, że też dużo lekarzy nie ma takiej wiedzy na temat, nie wiem, łagodzenia duszności u pacjentów paliatywnych, łagodzenia bólu, takie podstawowe rzeczy odnośnie odleżyn, no to są, no nie wiem, ja mam takie przeczucie, że dla mnie to jest bardzo ważne i się cieszę, że uczestniczyłem w tych zajęciach, bo to był mój fakultet, ja sobie specjalnie wybrałem. O, mój ulubiony moduł, też fakultet, który sobie wybrałem, to było w klinice chemioterapii nowotworów. Powiem wam, że no to jest mój top zajęć, które miałem w swoim życiu, ponieważ robiłem bardzo dużo, wychodziłem późno z tego, ale byłem taki zadowolony, bo po prostu lekarze, z którymi pracowałem, zespół, z którym pracowałem, chciał mi strasznie dużo pokazać. To znaczy ja na przykład na chwilę siadłem i o, bo tam jest pacjentka z tym, tu jest pacjent z tym, chodź, tutaj zbadamy to, tu do badań klinicznych. I kurczę, byłem bardzo wdzięczny tym lekarzom, z którymi współpracowałem. Powiem wam, że to była pierwsza taka sytuacja, że po module uznałem, że muszę im coś kupić, jakąś tam bombonierkę im sprawiłem, bo no byłem im wdzięczny. Serio byłem im wdzięczny i niezwykle się cieszę, że wybrałem ten fakultet.
Bardzo by mi się podobało w klinice chorób wewnętrznych i nefrologii transplantacyjnej. Bardzo przyjemne zajęcia. No, mogę tylko ze względu na warunki byliśmy tam krócej niż powinniśmy, ale bardzo przyjemne zajęcia. W klinice reumatologii też było super. I tak patrzę, no to chyba to te, które mi się najbardziej podobały. Myślę, że tak. No i wiadomo, traficie na moduły, <clears throat> które, no szczerze mówiąc, jakby, no tak jak mówiłem na samym początku, nie będzie tam dla was miejsca, szybko będziecie wracać do domu, nic z tego nie wyniesiecie. No a traficie naprawdę na świetne moduły, także to też jest ważne przy wyborze tych fakultetów, zorientujcie się, gdzie jest fajnie. Ja wam teraz podałem kilka fakultetów, które ja uważam, że są naprawdę spoko. Wiem, że też inne są fajne, przede mną jeszcze jeden taki fakultet, ale warto się wypytać i zorientować, gdzie jest w porządku, gdzie warto iść, tak? No bo pewne umiejętności powinniśmy już mieć i nie tak łatwo jest je zdobyć. Myślę, że na koniec jeszcze powiem o takich dzienniczkach praktyk. My tutaj zbieramy różne procedury. Musimy mieć wszystko podbite. Jest to strasznie, strasznie upierdliwe. Musimy z tym chodzić do lekarzy, oni muszą nam wszystko podbijać. Tam są różne te procedury, już się nie będę tutaj otwierał tego dzienniczka i ich czytał. Ale wiecie, w dobie pandemii musimy chodzić bezpośrednio do lekarzy na oddziały, czasami do ich prywatnych praktyk musieliśmy chodzić, żeby zdobyć pieczątki w papierowych dzienniczkach. I musimy na koniec pokazać, że mamy je wszystkie. No i to jest straszliwa męczarnia, bo można byłoby to dużo, dużo lepiej zrobić, zwłaszcza w takich czasach, kiedy ten kontakt, zwłaszcza na początku z lekarzami, był utrudniony. No i to też to nie jest takie fajne, wiecie, gdzie wchodzicie z ulicy, musicie wejść na oddział do jakiegoś lekarza po to, żeby go męczyć, zajmować mu czas, żeby się podbijał, potem jeszcze wpisywał do komputera. No ale tak to skonstruowali i tak to wyglądało. No, myślę, że tak w skrócie opisałem, o co w tym wszystkim chodzi. Powiem wam, że szósty rok dał nam nieźle w kość ze względu na tą, no pandemia też na to wpłynęła, że w taki, a nie inny sposób to wszystko wyglądało. Motywacji też było mniej, te zajęcia też tak różnie wyglądały, ale cieszymy się, że to wszystko skończyliśmy i mimo, że to tak dziwnie wyglądało i było takie nużące, no to ten szósty rok to będzie coś takiego, co faktycznie chyba będzie się wspominało. Jeszcze nie do końca jestem w stanie powiedzieć, czy w pozytywny, czy w negatywny sposób, ale to się będzie wspominało, tak mi się wydaje.
Jeżeli macie jeszcze jakieś inne pytania, śmiało piszcie do nas na Instagramie, na Facebooku też możecie napisać. Z chęcią każdemu pomożemy. Już wiele osób do nas z Łodzi pytało tutaj o różne rzeczy i tak dalej. Zdarzało się, że ktoś się też pytał, jaki materiał obowiązuje na jakieś tam zajęcia. No to też jak wiemy, to oczywiście odpowiemy wam. Zawsze jesteśmy chętni do pomocy w takich sprawach. No i cóż, tyle. Liczę, że utrzymamy trochę ciągłość tych podcastów. Trzymajcie się. Pa.